Jak anioła głos, usłyszałem ją, powiedziała tak.
Rysiu?
A patrz, tak to on na rozstaju dróg stoi dobry Bóg, on wskaże ci drogę.
O, coś się pali. Co? Bu. I już pod koniec dnia. Nie lubię tej piosenki.
No i tak wracamy z naszej wycieczki do Modlina i serdecznie pozdrawiamy.
Nigdy tu nie byłem, jesteśmy w Zakroczymiu.
A i realizujemy marzenie Moniki.
A, to jest rynek
O, jesteśmy w Zakroczymiu.
Tak, to jest Zakroczym moje wieczne marzenie. Proszę spojrzeć, oto rynek. Rynek w Zakroczymiu.
Powinnaś to powiedzieć tak jak w Top Model.
Zrewitalizowany z budżetu województwa mazowieckiego.
Żyje.
Jesteśmy w Zakroczymiu.
A! Jesteśmy w Zakroczymiu!
Jesteśmy w Zakroczymiu.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie, gorąco i
I życzymy takich tak łatwych do zrealizowania marzeń jak to Moniki.
pa!